Po złoty 30. No to gdzieś, proszę ja ciebie, z 5 zł codziennie, no to chłopie, robi się cena.
Ja ciebie tak w ogóle nie rozumiem.
Teraz przechodzimy tutaj.
Kurczę, dużo przestrzeni masz tutaj, Sylwek, bo ty się chyba ostatnio, jak pamiętam, budowałeś, czy coś takiego.
Tak, no to tutaj robiłem właśnie. Chodź tutaj zobaczysz.
I ty poszerzałeś o ten pokój, tak?
No, tutaj centralny grzejnik tutaj właśnie podłączyłem. Wylewki takie, co wszystko tutaj robiłem, nie?
Sylwester, tak jak i drugi brat Damiana, Simon, zajmuje się zbieraniem złomu.
No chłopie, tu musisz bardziej prać w nocy, Sylwek. Masz taryfę i trzeba oszczędzać, chłopie. Tu masz 70 groszy, chłopie, na noc, a tu, kurde, płacimy w przez dzień, chłopie, złoty 31.
Chłopie, zwariowałem, no wszystko, tu, tamto, no nocą się, kurde, śpi, chłopie.
Ty, no to kurde lepiej, chłopie, jak jest taryfa i masz, kurde, wypykane, chłopie.
A co, chłopie? Kurde, aferę mi tutaj robisz za 60-90 groszy. Lepiej za dniem to robić, chłopie, bo buczy pralka w nocy, no to dzieci śpią. Idź, nie zawracaj gitary.
Jedynie o co mi chodzi, to po prostu to, żeby było to wszystko sprawiedliwe. Ja wiem, że Rom Roma nie oszuka, ale wiesz, sprawiedliwości zadość. Trzeba było sprawdzić.
Tu 10, tu 20 zł. Wiem, że będzie się kasa, ale każdy, kurde, bierze taki prąd, że ten.
1500 jest u ciebie, kurde, samego miesięcznego wydatku na prąd, a u ciebie tak samo. A jeszcze dwa domy zostały, człowieku.
Czekaj, zobaczysz. Jak przyjdziesz do mnie, a poprawić ci brodę, a może włosy. Ja ci, kurde, to za free robię, chłopie.
Ale nie wypominajcie mi tego, kurde, co nie powinno być. Wiadomo, że mamy system, że płacimy 50-50, ale to nie może być tak, chłopie, że za twoje pobieranie matka płaci.
Damy radę, wiesz o co chodzi. Nie będziemy liczyć od mamy to tamto na prąd, tylko damy my i trzech braciach jesteśmy i będziemy płacić.
Patrz, tato, tutaj ci mama fajne zupkę zrobiło.
Damian, widzę, że to nie zostałeś tak zostawiony sam sobie.
Zbieracz złomu od 2 dni nocuje nie w domu, a u mamy, bo pokłócił się z Lucyną o swój wyjazd do pracy za granicą.
A ty bez kurtki, sio do domu. Nawet, nawet, ale od tego wszystkiego aż już, kurde, zgłodniałem, nie?
Ciekawo, ile prąd tą zupę wziął. No wiesz, 38 groszy wziął, bracie, nie?
Nie zarzucajcie mi tego, bo po prostu to nie poszło z prądu, tylko z butli gazowej, okej?
Aha, co przepraszam.
No.